Jak oceniasz Ibis Music?
Jestem po raz pierwszy na tym wydarzeniu. Wiem, że ono ma być organizowane cyklicznie. Ja w ogóle lubię hotele Ibis, także jest mi bardzo miło, że zostałem zaproszony. Właśnie jesteśmy w trakcie występu. Jest fajnie, jest catering, jest dużo ludzi, jest sympatyczna muzyka, także bardzo mi się podoba.
Powiedz, z jakimi trudnościami młody twórca spotyka się dzisiaj, startując, debiutując?
Przede wszystkim wydaje mi się, że z konkurencją. Gdzieś tam dużo rzeczywiście teraz jest naszych youtuberów, tych twórców bloga. Są to artyści, którzy gdzieś tak naprawdę na własną rękę próbują się wybić i rzeczywiście ze względu na dużą ilość ich jest ciężko wybić się może tym naprawdę dobrym. Gdzieś tam często, że tak powiem, te takie często wykreowane gwiazdy, które nie do końca gdzieś tam według mnie może powinny się przebić, gdzieś tam przytłaczają osoby, które są może bardziej ciche, natomiast ich, że tak powiem, muzyka robi większą robotę.
Czy wydarzenie takie jak Ibis Music właśnie pomaga młodym artystom, wspiera ich?
Na pewno takie wydarzenie wspiera młodych artystów. Przede wszystkim ja mogę poznać tych artystów, inne osoby, które tutaj dzisiaj przyszły, mogą poznać, więc to jest na pewno kolejna gdzieś tam próba pokazania się szerszej publiczności.